Witajcie, dzisiaj zajmiemy się układem trójfazowym. Na początek będzie to układ trójfazowy, gwiazda, gwiazda, czyli źródło jest połączone w gwiazdę, odbiornik również i będzie to układ symetryczny, czyli jeżeli weźmiemy pod uwagę zasilanie, to są to trzy źródła o takiej samej, tak, o takim samym długości, o takiej samym module, o takiej samej długości tego wektora i są też przesunięte w fazie o taki sam kąt, czyli tu jest sto dwadzieścia, tu jest sto dwadzieścia i tu jest sto dwadzieścia stopni. To jest umowne oznaczenie oczywiście A B C i teraz tak, jeżeli E C jest tą stroną, no to tutaj ten kąt jest podawany z plusem, czyli E C to jest E A, czyli ten wektor przesunięty tylko sto dwadzieścia stopni. E B, jeżeli ten kąt podajemy z minusem w tą stronę, to E A, to E B to jest E A przesunięte też o kąt sto dwadzieścia stopni, z tym, że z minusem, bo w tą stronę, ewentualnie plus dwieście czterdzieści, ale raczej wszędzie będziecie mieli takie oznaczenie. Symetryczne zasilanie i symetryczne obciążenie, symetryczny też odbiornik, czyli tu mamy trzy identyczne impedancje Z. Łączymy jedno z drugim. Łączymy. No i co się dzieje w obwodzie? W obwodzie zaczyna płynąć jakiś prąd. A, I, I, C. I teraz tak, jeżeli chodzi o ogólnie układ gwiazda-gwiazda, tutaj jest tak zwany punkt neutralny. Neutralny. W tym momencie macie do czynienia z układem trój-, trzyprzewodowym, trójprzewodowym, czyli no jeden przewód od fazy pierwszej, drugi od drugiej i trzeci od trzeciej. Ale może być też tak, że te punkty neutralne są ze sobą zwarte. Wtedy otrzymujecie układ czteroprzewodowy. Punkty neutralne, bo jeżeli chodzi o tutaj tą symetryczną, yy, trójfazówkę, to potencjał w tym miejscu i potencjał w tym miejscu jest sobie równy i jest równy zeru.
Ogólnie, jeżeli chodzi o trójfazówkę, możemy tak trochę podzielić to, co się dzieje na zasilaniu i to, co się dzieje na obciążeniu układu. Z trójfazówką są też związane odpowiednie terminy P i U F. I tak, no, U P ozna-, I P. I P oznacza nasz prąd. To jest prąd przewodowy, przewodowy i F prąd fazowy, U F napięcie fazowe i U P napięcie międzyfazowe. Międzyfazowe, dosyć ważne pojęcia, żeby je sobie zakodować i przyswoić. Przewodowe, może tak, na początek prądy. Prąd przewodowy to jest ten prąd po stronie źródła, natomiast prąd fazowy to jest ten prąd, który już jest na danej fazie na naszym obciążeniu. Jak można tutaj zauważyć nawet ze schematu, w przypadku połączenia w trójkąt, prąd, który jest tutaj, płynie, on tak samo płynie w naszej fazie, czyli można wysnuć szybko, że prąd fazowy równa się prądowi przewodowemu, czy też odwrotnie, przewodowy to jest ten sam co fazowy. Napięcie fazowe, czyli napięcie jednej fazy, ponieważ to są punkty neutralne, których potencjał jest równy zero, no to napięcie fazowe w przypadku trój-, połączenia w gwiazdę to jest po prostu to, tak? Czyli napięcie fazowe to jest na przykład albo E A, albo E C, albo E B, no w zależności od tego, którą fazę weźmiecie na tapetę. A natomiast napięcie międzyfazowe, międzyfazowe to jest napięcie między dwoma kolejnymi fazami, czyli albo to będzie napięcie tutaj to E C, A C, albo to będzie A B, albo to będzie B C. I teraz tak, jeżeli chodzi o oznaczenia teraz napięć tych międzyfazowych U P, czyli napięcia międzyfazowe, yy, czyli na początek między fazą A, na przykład yy, między fazą A B, yy, między fazą A B.
To jest U A B. Ponieważ cały czas mówimy o połączeniu symetrycznym źródła, więc te napięcia międzyfazowe będą sobie równe, ale będą tylko przesunięte o inne kąty. U A B. To samo tyczy się napięcia i tu mamy U A B. Co dalej? U A C albo też C A, to już zależy, jak to też oznaczycie. Czyli U A B, U tutaj B C i U C A. A C, przepraszam. A C. U A B, U B C i U C A. Jeżeli teraz oznaczymy, odstrzałkujemy sobie już do końca te prądy, czyli tu mamy I A, tu mamy I B, tu mamy I C, no to te nasze prądy fazowe też są sobie równe. I C, natomiast ich przesunięcia będą tylko różne. Impedancje Z wszystkie są jednakowe. Jeżeli Z te impedancje chcielibyśmy przedstawić, to będzie za pomocą liczb w postaci liczb zespolonych w postaci wykładniczej, na przykład będzie to coś takiego, albo to będzie phi, albo to będzie minus phi, no wszystko w zależności od tego, jak ten kąt podacie. Co dalej? No przeważnie w tych zadaniach szuka się dwóch rzeczy, czyli prądów przewodowych i fazowych, napięć. Napięcia przeważnie są dane i druga rzecz to są moce, czyli moc czynna, bierna i pozorna. Zacznijmy może od tych prądów. Teraz tak. I A to będzie. Zauważcie, że tak, potencjały w tych punktach neutralnych są jednakowe, czyli tak naprawdę do każdej impedancji jest przyłożone to samo napięcie, ale przesunięte tylko o inny kąt. Więc I A w tym momencie to będzie po prostu E A do Z, ponieważ wszystkie impedancje są takie same. I B to będzie E B do Z i I C to będzie E C do też Z. E A no to po prostu było E A, E do J zera, no i Z to jest jakaś impedancja Z, E do J phi. Co dalej? E B. E B to było E, E A, E do J minus sto dwadzieścia stopni przez Z. Znowu E do J phi. E C to znowu jest E A, z tym, że teraz E do J sto dwadzieścia stopni przez znowu Z, czyli E do no, jakiegoś phi. Zauważcie, że we wszystkich prądach występuje ten sam moduł, czyli E A do Z, E A do Z, E A do Z. Różnica jest tylko taka, że tu na, no wyjdzie nam jakaś, wynikiem będzie jakaś, wszędzie jakiś ten nasz moduł I A. Różnica będzie tylko jedynie w kącie zero minus phi, czyli E do J minus phi, minus sto dwadzieścia minus phi, czyli, czyli w I B to znowu będzie E do J minus sto dwadzieścia, czyli minus sto dwadzieścia minus phi. Może tak, żeby było troszkę czytelniej. I E C to będzie, znowu możemy to zapisać jako I A, E do J i w kącie będzie sto dwadzieścia odjąć phi. Czyli moduły są takie same, kąty fazowe są tylko mm, różne w tym momencie. Drugą rzeczą, którą tutaj będziecie szukać, tak jak mówiłem, są moce. A drugą, drugą to też tak powiedziane w dużym skrócie, no bo mocy mamy trzy. I teraz tak. Albo to będzie moc pojedyncza, czyli moc jednej fazy, albo to będzie moc wszystkich faz od razu, tak? I cóż.
Aby obliczyć moc jednej fazy, bierzemy sobie napięcie fazowe, prąd fazowy, no i kosinus phi, z czym, że ta phi to jest kąt między prądem a napięciem. W przypadku mocy biernej będzie to sinus phi, natomiast S albo U I po prostu, albo z trójkąta, o, pomyłeczka, czyli P kwadrat Q kwadrat. Ewentualnie, jeżeli macie to wszystko już zrobione na liczbach zespolonych, to wygląda to w ten sposób. Czyli obliczając tylko na zespolonych S, U razy I sprzężone, możecie od razu otrzymać i prąd, i moc czynną, i moc bierną, ale to już Wam pozostawiam, jak komu jest wygodniej liczyć. Przy czym oczywiście to wszystko tyczy się jednej fazy. My mamy do czynienia z trzema fazami. Te wzory również występują jako przekształcenie. Yy, następna zależność pierwiastek trzech będzie się dosyć yy, często przejawia może w tą stronę, czyli napięcie międzyfazowe to jest, jest pierwiastek razy, yy, pierwiastek trzech razy większe niż napięcie fazowe. Czyli międzyfazowe pierwiastek z trzech razy większe niż napięcie fazowe. Jeżeli w takim razie tą zależność wrzucicie tutaj, yy, czyli że U F to się równa U P przez pierwiastek z trzech, yy, no to możecie to, jeżeli macie już dane albo U P, to możecie bezpośrednio tutaj skorzystać z tego wzoru. Natomiast jeżeli chcielibyśmy to samo zrobić tylko dla trzech faz, No to musimy w przypadku tutaj, ponieważ moduły napięć i prądów są takie same, kąt przesunięcia fazowego między każdą fazą jest taki sam, znaczy przesunięcia fazowego między prądem a napięciem jest taki sam wszędzie, to wystarczy to pomnożyć razy trzy, żeby uzyskać, może jeszcze raz, czyli P to jest trzy U F i F cosinus phi. Jeżeli chcecie wtedy policzyć to z prądów prze-, przewodowych, czyli z napięcia, z prądu przewodowego i z napięcia międzyfazowego, no możecie skorzystać z tej zależności. No i po podstawieniu otrzymacie coś takiego. Cosinus phi. To samo tyczy się mocy biernej. Yy, przypominam, że I P to jest U P, znaczy I P to jest I F, czyli przewodowe to jest fazowe, dlatego czy to napiszecie, czy to napiszecie, i tak jest yy, bez różnicy. Kolejną rzeczą, która przysparza dosyć dużo problemów, jest wykres wektorowy prądów i napięć właśnie w tych układach trójfazowych. I ogólnie jest tutaj w przypadku układu tego symetrycznego jest dosyć sprawa uproszczona, no bo wszystkie przesunięcia mamy takie same. Zastanówmy się w takim razie, gdzie wylądują w układach tych nasze prądy. Czyli tak, układ ogólnie zaczynacie, ten wykres wektorowy zaczynacie od narysowania źródeł. Jest to symetryczne źródło, więc wszędzie przesunięcia po sto dwadzieścia stopni, no i koniec. Każdy prąd jest przesunięty względem tego napięcia o kąt minus phi. W przypadku podawania kątów z minusem przesuwamy się w tą stronę, czyli zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek. Więc jeżeli nasz I A jest przesunięty o kąt minus phi, no ja zakładam, że to phi będzie mniej więcej tyle we wszystkich przypadkach. I tu mamy nasze I A i tu oczywiście mamy kąt phi. I B to jest minus sto dwadzieścia, czyli minus sto dwadzieścia i jeszcze minus phi. Czyli znowu ten sam kąt, który jest tu, powinien się znaleźć Tutaj, przy czym długość wektora też powinna mieć tyle samo, bo jeżeli chodzi o moduł, to te wartości są takie, takie same. Tu mamy phi, tu mamy phi, no i jeszcze został nam I C, czyli sto dwadzieścia było tu, minus phi, czyli ten kąt ma być znowu zmniejszony, no i znowu mniej więcej tyle samo. Mamy phi i mamy I C. No nic. Jeżeli chodzi teraz o umieszczenie jeszcze na wykresie tych naszych napięć międzyfazowych, no to jest to tak naprawdę różnica potencjałów dwóch faz. I teraz tak. U, A, B, U, B, C i U, C, A. Jest to U, A odjąć U, B, U, B odjąć U, C, U, C odjąć U, A. T U, U B i U A w naszym przypadku są równe y, tym napięciom źródłowym. I teraz tak. Jeżeli chodzi o odejmowanie wektorów, to jest to dodawanie wektora, tylko bierzemy go z przeciwnym, w przeciwnym kierunku. Więc jeżeli chcemy E A, czy też E A, czyli U A, jeżeli chcemy ten wektor albo od niego odjąć U B, czyli E B, E B przekładamy, czyli mamy go odjąć, czyli dodać z przeciwnym znakiem. Odkładamy go tutaj. I teraz stosując regułę równoległoboku, ja to robię oczywiście na oko, ale nie powinno to tak wyglądać. I otrzymujemy w tym momencie U, A, B. To samo tyczy się pozostałych, czyli jeżeli było B odjąć U C, czyli mamy U B i mamy od niego odjąć U C, czyli E C Rysujemy w tym kierunku. Teraz powinna być reguła równoległoboku, czyli, czyli niestety, czyli niestety wyszedłby mi ten wektor mniej więcej tutaj, albo mi tak by delikatnie zabrakło kartki. W każdym razie tak należy yy, przeprowadzić odejmowanie tych wektorów, czyli dodawanie z przeciwnym znakiem. Kilka nowych rzeczy dla Was. Mam nadzieję, że było względnie jasne. No i do usłyszenia następnym razem przy połączeniu już w trójkąt naszego źródła i naszego obciążenia.